Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie. Zasiadam, żeby pokonać ostatniego bossa i chciałem to właśnie nakręcić. Ale cóż, patrzę, what the fuck, walki tytanów są już dostępne. Nowy najeźdźca pojawił się w osi czasu Liu Kanga. Pokonaj wrogiego tytana, aby zdobyć ekskluzywne nagrody przez ograniczony czas. Więc jedziemy, spróbujemy go pokonać. To jest najtrudniejsza sprawa w inwazjach, powiem wam szczerze. Pojawia się gdzieś na trzy dni, przez całe sześćdziesiąt parę dni, tak więc udało się go teraz wyhaczyć. Jedziemy z nim w takim razie, kochani. Przechodzimy od razu do inwazji. Spróbujemy go myknąć i wyjaśnimy koleżkę, albo on wyjaśni nas. Uha, ha, ha, ha. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Czy Sub-Zero? Dobra, spróbujemy Sub-Zero. No, ale Bęcki mogę dostać. Bęcki, kochani, mogę dostać. W szczególności, poczekajcie, bo się tutaj komputer zastanawia. No i jest, zabójczy nekromanta. Ale przy okazji, przy okazji, no to jeszcze mamy dwadzieścia pięć punktów do wydania. Może się uda, może się nie uda, zobaczymy. Zdrowie, no tutaj by się przydało chyba na maksa, zainwestuję w te zdrowie. Tak więc jedziemy, kochani, zobaczymy. Zobaczymy, co tu się nam przytrafi. Tu, w, no, w cameo to zbytnio nie ma znaczenia. Talizman by się przydał. E, który to był taki dobry wariat? Chyba ten. Ale tu mamy poziom dwunasty, poziom osiemnasty, epickie. Obrażenia, tutaj dodatkowe pociski plus dziesięć. Tu mamy obrażenia epickie, dwudziesty trzeci level, przytrzymaj dla maksymalnego efektu. Dobra, elektryczność. Dobra, spróbujemy z tym. Relikt. Może by się tutaj przydał, masz dwadzieścia pięć procent szans na automatyczne ucieczki przed rzutem, masz piętnaście procent szans na automatyczne przerwanie kombosa za darmo. Zaczynasz za, z jednym punktem super pancerza. E, zaczynasz walkę z pełnym wskaźnikiem. Hmm, dobra, weźmiemy to, zobaczymy, zobaczymy. Najwyżej dostaniemy bęcki, a albo wygramy, więc no trzymajcie kciuki, ja się odłączam, zbytnio się nie będę koncentrował, żeby coś wam pogas-, pogadać z wami, bo spróbuję go pokonać.
Put your demons at my command, and we'll talk.
Do you think my hand that weak, Bi-Han?
O! <clears throat> Fajny skin, co? Fajny skin.
What the fuck? Nie mogę nawet przeskoczyć. To jest się pikuś. Pierwsza runda to jest pikuś, kochani. Ani razu go na typa nie zamroziłem, po prostu wszystko blokuje. Skubaniec. Patrzcie, jaki duży skurwiel się robi. Kurwa. Ho, ho, ho! Po prostu istne bęcki dostał. To są tylko pozory, kochani. Co jest? Kurde bele. Patrzcie, patrzcie, ale dobre. Przedtem to praktycznie trzy rundy za mną, ale teraz to będą takie bęcki, że głowa mała. Za bardzo spinam łapę, bo mnie już ręka boli. A dopiero zacząłem grać. Co tu się dzieje? Kurwa.
Aj! Aj, aj, aj! Kur! Weź to zablokuj. Dobra, wychodź, chamie! Bo mi cały pasek zejdzie. Spadaj, chamie, na bambus! I udało się, pokonaliśmy Tytana. Powiem wam szczerze, nie był taki trudny, na jakiego wyglądał. Potrafiłem walczyć z gorszymi, ale ostatni też pokonany Havik, tak więc teraz odblokowana skórka Quan Chi. No fajny ten skin. Mam satysfakcję, że ubiłem tego chama ze wsi i co? No i tak, jak widzicie, trzy dni pozostało, zawsze jest trzy dni, więc dzisiaj dopiero wjechał, a dzisiaj jest ósmy, ósmy, tak więc magiczny Infinity Day. <laughs> A my co? Przenosimy się już do piramidy e, Shang Tsunga, a czy nie do piramidy Shang Tsunga, tylko przenosimy się do Living Forest. Tam stoczymy śmiertelny pojedynek z Shang Tsungiem, bossem tej mesy, ale to już zobaczycie w odcinku przedstawiającym e, całą inwazję. Tak więc co? Jedziemy, kochani! Yo! Wiara w Mortal Kombat rodzi się w nas! Ha, ha!